Plan ambitny jest, aby do dwudziestego drugiego roku, tu gdzie stoimy, powstała cudowna zabudowa dla ptaków afrykańskich, a potężna woliera o powierzchni około półtora hektara z pawilonami dla ptaków Afryki, dla flamingów, dla pelikanów, dla warzęch, dla ibisów. Chcemy stworzyć warunki dogodne dla swobodnego życia tych ptaków, warunki do rozmnażania. Większość z nich, które tu będziemy hodować, to są gatunki, gatunki zagrożone wyginięciem.
Będzie trasa zwiedzania swobodna, znaczy trasa zwiedzania w swobodnym dostępie zwierząt do ludzi. Specjalnie mówię zwierząt do ludzi, bo ludziom nie będzie można chodzić wśród zwierząt, a zwierzęta będą mogły to wybierać. Czy wolą się odizolować, czy wolą skupić się w pewnej odległości w grupie, czy wręcz przeciwnie, zaciekawione będą podchodzić do, do ludzi, bo ptaki są w ogóle bardzo ciekawskie.
To będzie miejsce, gdzie wszyscy z dziećmi szczególnie będą mogli no, w sprawie, że w sposób bezpośredni dotknąć tych ptaków, obserwować ich żywotność, obserwować po prostu ich, ich urodę i piękno. Więc wyróżniłabym te dwie, dwie rzeczy. Unikalny, największy w Europie i przepiękny.